Proszę Państwa, spotykamy się dzisiaj, pierwszego marca, w Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Święto państwowe, które musiało czekać kilkadziesiąt lat, aby w ogóle zaistniało w naszej przestrzeni, w naszej rzeczywistości, w naszej historii, w tym, co się dzieje wokół nas. Jest to szczególny dzień nie tylko dla nas tutaj zebranych na Placu Grunwaldzkim, nie tylko dla tych setek tysięcy, bo tak można to określić, setek tysięcy osób, które spotykają się w wielu miejscowościach naszego kraju, naszej ojczyzny. On jest ważny dlatego, że pamiętamy w tym dniu o tych, którzy walczyli o wolność i niepodległość naszej ojczyzny.
Honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna!